Nasza flaga jest biało-czerwona!
Sława Ukrainie. Ani, ani proti Ukrainy. Proti, da, da. Nacjonaliści.
Nie nacjonalisty, nie, proszę pana.
Nacjonaliści, совсем nacjonaliści.
Kto? Sam się, tak? Co pan jeszcze po...
Совсем.
Co pan jeszcze powie o Polakach? Niechże pan powie, no. Co pan jeszcze Polak?
Nie mówię o Polakach, tylko o was, hołocie prawicowej.
Oko. O nas? A, a kto to jest Chowica?
A idzie.
Kto to jest?
Kto?
Kto to jest?
Kto?
Kto? Prawicowa hołota. Kto to jest? Jakby pan powiedział.
Proszę pani, proszę pana, ci, którzy y, mają ciągoty faszystowskie.
Faszyst... Nie, no, ja nie popieram po prostu ciągot faszystowski po prostu.
A bzdury opowiada idiotka.
A dlaczego? A dlaczego?
Ганьба, слава Україні!
A... Sława Ukrainie, tak?
Героям слава, смерть ворогам!
Śmierć wroga. A jakim wrogom śmierć? Nie mi pani powie.
Росія, смерть!
A Rosja, wojna jest zła, ja też po prostu nie popieram po prostu. A dlaczego pani woła po prostu, jak Polacy stoją z biało-czerwonymi flagami w Polsce i pani woła po prostu, że
Я мало розумію, що ви кажете, але я...
ci ludzie, ci ludzie, tak?
Так, ці люди.
Nie, ci ludzie są w Polsce, to jest Polsza, tak?
Так, так.
Polsza, tak? To dlaczego pani gawari, że hańba? Czego hańba dla tych ludzi?
Їм ганьба.
Dlaczego?
Їм ганьба за те, що вони розказують, що Польща молодці. Польща, вони дійсно молодці, но
Nie, historia jest bardzo różna po prostu.
я не розумію польської.
Ci, no i dlatego nie rozumiejesz, a gawarisz hańba, nie rozumiejesz. I dlatego tu jest Polsza, tu nie Ukraina, tu nie Rosja, tu jest Polska.
Понятно. Так.
Посмотри, skol, skol.
Дякуємо Польщі за те, що вона нас приймає. Дякуємо. За це дуже щиро дякую.
A to тоже, to тоже pole, to nie faszyści, to nie nacjonaliści, to normalni ludzie są, ale chcą, żeby tu była Polska. My też pomagamy Ukraińcom, ale pomagamy, ale my pomagamy normalnie.
Так, за це вам дуже велика дяка. Дуже велика.
Ci ludzie są przeciw rządowi polskiemu, który po prostu jest jaki jest.
Об'ясни.
No. Tutaj pani po prostu krzyczy hańba po prostu polskiej fladze, tak? Krzyczy polskiej fladze hańba, a nawet nie wie po prostu dokładnie, po prostu, co ci ludzie mówią, tak? Tutaj mamy panów po prostu, którzy ochraniają po prostu marsz, zabezpieczenie robią. Panowie, mam pytanie, jaki kolor jest po prostu polskiej flagi?
Wszelkie pytania proszę do rzecznika Komendy Wojewódzkiej Policji.
Albo pan nie wie?
Dziękuję.
O, nawet policjant nie wie, jaki kolor jest polskiej flagi. No popatrzcie się. Popatrzcie się, ten policjant nie wie, jaka jest po prostu kolor polskiej flagi. No dziwne to jest troszkę. A będzie wiedział? A pan jaki numer możemy zadzwonić do komendy? Przepraszam bardzo, jak pan nie wie, jaki to jest kolor polskiej flagi. Przepraszam.
Przepraszam, pan jest obywatelem Polski? Także tak zapytam. Przepraszam. No nie wiadomo, czy ten policjant jest obywatelem Polski, ale na pewno nie zna barw po prostu, jakie ma polskie flaga. Dziwne troszkę. Bardzo dziwne. Popatrzcie się. Policjant, który nie zna po prostu, jakie są barwy po prostu flagi polskiej. No prawdopodobnie mamy problem w tym kraju, bo rząd, przypuszczam, mamy nie polski, no i policjant, który nie zna po prostu, jaka jest biało-czerwona flaga, że jest biało-czerwona. Podpowiem panu, biało-czerwona, widzi pan?
Tak dla pomocy, nie dla przywilejów! Tak dla pomocy, nie dla przywilejów! Tak dla pomocy, nie dla przywilejów!